Zasnąć chcę. Otwieram oczy i widzę cię. To z pewnością nie śni mi się. Każdego dnia patrzeć na ciebie.
Z działania.
Załatwiłem Masaru.
Dobrze.
Przecież się nie rozerwę.
Żyjemy w cieniu twojej wielkości. Ojcze polowań.
To wszystko?
Miej się na baczności.
Oczywiście nagrodzę cię za twój trud.
Niestety, nie mogę pomóc.
Przybyłem po twoją daninę.
Oczywiście, że zapłacę. Przekaż Napalemowi moje pozdrowienia.
Nie cierpię, gdy się to przytrafia.
Nudzi ci się?
I tak to właśnie będzie. Masz co do powiedzenia.
Oto danina od Jose.
Poszło bez kłopotów? To dobry kupiec.
Wiedziałem, że
Sprzedawał niewolników wszystkim przechodzącym tu orkom, a przełęcz to jedyna droga na pustynię.
ktoś za to zapłaci. Niestety, nie mogę pomóc. Beliar chyba mnie sprawdza. Beliar chyba mnie sprawdza. Niestety, nie mogę pomóc.
Daj mi spokój.
Przybyłem po twoją daninę.
Więc chyba fatygowałeś się na próżno. Nie mam nawet monety.
To nie mój problem.
Zaraz, mam dla ciebie propozycję.
Słucham.
Przynieś mi skórę mrocznego zębacza, a zrobię dla ciebie pancerz.
Pewnie w zamian chcesz, żebym zapłacił za ciebie daninę.
Nie jestem winien Zubenowi aż tak wiele, tylko 500 złotych monet. Moje pancerze są warte znacznie więcej.
Chyba nie mam wyboru. Dobrze, zgadzam się.
Dziękuję, synu rozsądku. To dobry interes.
Oto skóra.
W obozie znalazłem jeszcze więcej pancerzy. Możesz je wziąć. Niechaj dobrze ci służą.
Przybywam po twoją daninę.
No i Tufail też tak powiedział jakiś czas temu.
I tak to właśnie będzie.
Oddałem mu swoje złoto. A on co zrobił? Pozwolił, żeby zabrała mu je garstka koczowników.
Masz całą pewność?
To znaczy, że nie zapłacisz?
Dokładnie tak, przybyszu.
Zawsze ta sama śpiewka.
Już zapłaciłem i nie dam ani monety więcej.
Nie cierpię, gdy się to przytrafia. Coś ci powiem. Uważaj na siebie.
Spadaj! Nie będę powtarzać. Wynoś się!
Mogę jedynie mieć nadzieję. Niestety, nie mogę pomóc. Niedługo coś się wydarzy. Czy ja... Czekałem na tę chwilę. Coś ci powiem. Uważaj na siebie. Nadszedł czas działania.
Zapłacę daninę za lukę.
Mam nadzieję, że przynajmniej zawarłeś z nim dobry układ.
Przecież się nie oderwę. Nie cierpię, gdy się to przytrafia. Musisz pracować z tym, co masz. Każdy musi zapłacić.
Ruszaj się, obcy! W tej okolicy grasują koczownicy.
Przysyła mnie Nafalem.
Mam puste kieszenie. Ani jednej monety. Poczekaj, zanim mnie zabijesz, chciałbym ci zaproponować pewien układ.
Słucham.
Walcz razem ze mną przeciwko Malirowi i jego najeźdźcom. Jeśli odniesiemy zwycięstwo, będziesz mieć więcej złota niż jest warte moje życie. Możesz zatrzymać cały łup, jaki zdobędziemy.
A potem mam ci pozwolić odejść?
I zapłacić za mnie daninę Nafalemowi. Właśnie to proponuję.
No dobra, będziemy walczyć z najeźdźcami.
Nie pożałujesz tego, synu odwagi. Wiem, gdzie się ukrywa Malir ze swoimi rabusiami. Mają tu jaskinię. Możemy ruszać, jak tylko będziesz gotowy.
Zaatakujmy koczowników.
Naprzód w bój!
Tylko poczekaj, chłopcze.
Ani kroku dalej.
Ja ci pokażę!
Ani kroku dalej.
Więc jednak cię do... Ani kroku dalej.
Pokażę! Dedykuję to zwycięstwo Beliarowi.
Malir został pokonany. Dobra robota. Weź łup i zanieś go Nafalemowi. Wprawdzie nie pozwoli mi wrócić do miasta, ale przynajmniej nie zginę.
Co zamierzasz dalej robić?
Pójdę do Abasa, sprzedawcy wody. Przynajmniej nie umrę tam z pragnienia.
Zrobione, moi państwo. Łuk, jaki łuk? Co on mówi?
Gdzie to złoto co było? Podobno szybko usmażę. Może by tak się dało normalnie. Myślałem, że to jest drugi segment tego. No tyle do Bragi. Jak to było? Więc jak to było ten...
Proszę, to od Tufaila.
Co? Ale to... Trudno mi uwierzyć, że sam zdobył to złoto. Uważaj, podróżniku. Hojność może się okazać wielką wadą. Danina to jednak danina. Przyjmuję złoto.
Co zostało? Polowanie na Talklar. Danina Bragi. Danina Bernardo. Może trzeba z Bernardo pogadać.
Więc chyba będę cię musiał zmusić do zapłaty.
Możesz spróbować.
Nie jesteś dla mnie żadnym wyzwaniem.
Uwaga, szykuje się walka. Broń się! No to dalej. Niemożliwe.
No ile do skilla? 50 punktów do skilla. Wstawaj, Bernardo.
Następną walkę wygram.
Pokaż mi swoje. No i co? Zapłacisz?
Nie pozostawiasz mi wyboru, ojcze miażdżących ciosów.
Oto danina od Bernardo.
Poszło bez kłopotów?
No, niezupełnie.
Dobra, dzięki wszystkim, pa, pa.